Witaj na kanale Bajkodrom, gdzie czeka na Ciebie moc bajkowego świata przygód. Miłego oglądania!
Bałwanek Oskar i jego marzenie. Na skraju zaśnieżonej polany, otulonej białym puchem, stał bałwanek Oskar. Był dumną konstrukcją dzieci, które każdego roku budowały go z niezwykłą starannością. Na głowie nosił przekrzywiony stary kapelusz, a węgielkowe guziki zdobiły jego śnieżny tułów. Każdej zimy towarzyszył dzieciom w ich zabawach. Podczas śnieżnych bitew był niezdobytym strażnikiem fortów, a w wieczory pełne zabawnych historii zawsze służył jako wierny słuchacz. Jednak Oskar czasami czuł, że jego życie wypełnione jest tylko zimową rutyną. Pewnego mroźnego wieczoru dzieci rozsiadły się przy ognisku, snując opowieści o lecie. A pamiętacie, jak w zeszłym roku szukaliśmy muszelek na plaży? Zapytała Zosia, rozgrzewając dłonie nad ogniem. I jak zbudowaliśmy ogromny zamek z piasku? Dodał Janek, śmiejąc się z radości. Oskar słuchał z zapartym tchem. Nigdy nie widział lata, nie wiedział, czym jest ciepło piasku pod stopami ani szum fal. Gdy dzieci wróciły do domów, bałwanek spojrzał na rozgwieżdżone niebo i szeptem wyznał: chciałbym zobaczyć lato, choćby przez chwilę.
Następnego ranka Oskar stał na polanie, wciąż zamyślony. Śnieżne choinki wokół zdawały się szeptać na wietrze, a ślady dziecięcych butów powoli przykrywał nowy śnieg. Nagle Oskar poczuł delikatne trzepnięcie w kapelusz. To jego przyjaciółka Frania, mała wróblica, usiadła na rondzie. Oskarze, co cię martwi? Zapytała, trzepocząc skrzydłami. Ach, Franiu, czuję, że czegoś mi brakuje. Marzę o tym, by zobaczyć lato. Ale to niemożliwe. Przecież słońce mnie roztopi. Frania przez chwilę milczała, a potem z iskierką w oku odpowiedziała. Jeśli tak bardzo tego pragniesz, musimy znaleźć sposób. Wróbelka zebrała zwierzęta z całego lasu. Na polanie zebrały się wiewiórki, zające, jeże i sowa Hela. Frania wzleciała wysoko, by przemówić do zgromadzonych. Nasz przyjaciel Oskar marzy o lecie. Chce zobaczyć, jak wygląda świat, gdy nie ma śniegu. Pomóżmy mu spełnić to marzenie. Wiewiórki w mig wymyśliły, jak stworzyć osłonę przed słońcem. Zebrały gałązki i liście, tworząc parasol. Zające zaproponowały, by ciągnąć Oskara na saniach wyłożonych lodem, który dostarczył chłód. Sowa Hela obiecała, że wyznaczy trasę omijającą słoneczne polany. Gdy wszystkie przygotowania dobiegły końca, Oskar spojrzał na swoich przyjaciół. Dziękuję wam. Z waszą pomocą naprawdę mogę spełnić moje marzenie.
Podróż rozpoczęła się wczesnym rankiem, gdy słońce ledwo wstawało. Oskar siedział na saniach, trzymając w ręku parasol z liści, a pod nim lód powoli topniał, ochładzając bałwanka. W południe, gdy słońce zaczęło mocniej grzać, Oskar poczuł, że robi mu się za ciepło. Franiu, chyba nie dam rady, powiedział z niepokojem. Wtedy zające wykopały niewielką jamę w cieniu wielkiego drzewa, a sowa Hela ochłodziła Oskara, wachlując go skrzydłami. Zimne przekąski w postaci świeżo zebranego lodu dostarczyły wiewiórki, które znalazły go w zacienionej grocie. Po krótkim odpoczynku ruszyli dalej. Gdy dotarli do mostu nad rwącym potokiem, okazało się, że jedna z desek jest uszkodzona. Frania poleciała do najbliższej wioski po pomoc. Dzieci, które tam mieszkały, przybiegły z młotkiem i gwoździami, szybko naprawiając most. Oskar był wzruszony ich dobrocią i obiecał, że odwdzięczy się, gdy zima znów zapanuje. Po wielu godzinach dotarli do końca lasu. Przed nimi rozciągała się zielona łąka, a w oddali lśniło błękitne jezioro. Oskar patrzył na ten widok z zachwytem. To jest piękne, powiedział cicho.
Gdy Oskar dotarł na skraj lasu, poczuł, jak jego serce przyspiesza z ekscytacji. Przed nim rozpościerała się rozległa łąka pełna kolorowych kwiatów. Wiatr delikatnie poruszał ich płatki, a zapach trawy i rumianku unosił się w powietrzu. W oddali migotała tafla jeziora, błyszcząca w promieniach słońca niczym lustro. To jest niesamowite, szepnął Oskar. Frania wzleciała w powietrze i zrobiła szybkie okrążenie nad łąką. Chodźmy, Oskarze, jezioro czeka na nas. Gdy bałwanek zbliżył się do plaży, dzieci, które tam się bawiły, przerwały swoje zajęcia. W ich oczach widać było zdziwienie. Nigdy wcześniej nie widziały bałwanka w środku lata. Początkowo podchodziły niepewnie, ale kiedy Frania zaczęła opowiadać jego historię, zyskał ich sympatię. Chcesz z nami budować zamki z piasku? Zapytała dziewczynka w różowym kapeluszu. Oskar z entuzjazmem zgodził się, choć przyznał, że zamki z piasku to dla niego nowość. Wkrótce wszyscy razem tworzyli ogromną twierdzę z wieżami, fosą i mostem. Bałwanek, choć miał śnieżne ręce, szybko nauczył się, jak formować miękki piasek. Gdy budowla była gotowa, dzieci ozdobiły ją muszelkami i patyczkami. To najlepszy zamek, jaki kiedykolwiek widziałem, powiedział Oskar z zachwytem. Dzieci zaprosiły go również do puszczania łódeczek na wodzie. Zrobili je z liści i gałązek, a Oskar dmuchał na nie delikatnie, by nadać im prędkość. Śmiech dzieci i szum wody wypełniły letnie popołudnie. Jednak słońce wędrowało coraz wyżej na niebie, a Oskar zaczął odczuwać, że coś jest nie tak. Jego śnieżne ciało stawało się wilgotne, a z guzików zaczęły spływać krople wody.
Myślę, że muszę wracać, powiedział cicho. Lato jest cudowne, ale nie mogę tu zostać na zawsze. Dzieci zasmuciły się, ale zrozumiały. Frania zawołała zwierzęta, które czekały w cieniu pobliskich drzew. Wspólnie przygotowali się do drogi powrotnej. Oskarze, lato zawsze tu będzie, a my zapamiętamy ten dzień na długo, powiedziała dziewczynka, przytulając bałwanka.
Droga powrotna wiodła przez zacienione ścieżki i chłodne doliny, które starannie wybrała sowa Hela. Zwierzęta dbały o to, by Oskar nie przegrzał się podczas podróży. Wiewiórki zbierały lód z pobliskich źródeł, a zające co jakiś czas przystawały, by Oskar mógł odpocząć w cieniu. Wreszcie, gdy dotarli do polany, śnieżna zima przywitała ich z otwartymi ramionami. Pierwsze płatki śniegu zaczęły tańczyć w powietrzu, jakby cieszyły się na powrót bałwanka. Oskar stanął na swoim miejscu, otoczony zimową scenerią, która była mu tak bliska. Lato było piękne, powiedział do swoich przyjaciół, ale teraz wiem, że moje miejsce jest tutaj, w zimie. Frania przysiadła na jego kapeluszu, patrząc na niego z ciepłem. Wiesz, Oskarze, to, że wróciłeś, nie znaczy, że nie możesz marzyć. Kiedyś znów odwiedzisz lato, a może nawet odkryjesz wiosnę czy jesień. Oskar uśmiechnął się. Jego węgielkowe oczy lśniły radością. Wiedział, że marzenia są piękne, ale równie ważne jest docenianie tego, co ma. Dzieci, które usłyszały o powrocie Oskara, przybiegły na polanę. Z entuzjazmem udekorowały go nowymi węgielkami i przywróciły jego marchewkowy nos, który lekko się nadtopił podczas podróży. Z radością opowiadały, jak lato na chwilę połączyło ich świat z bałwankiem. Od tamtego dnia Oskar stał się jeszcze ważniejszy dla wszystkich. Był nie tylko symbolem zimowej radości, ale także dowodem na to, że nawet najbardziej niemożliwe marzenia mogą się spełnić. Każdego roku dzieci budowały go z jeszcze większą starannością, a on, patrząc na nie wesoło, myślał o swoim letnim przygodach i o tym, jak dobrze jest mieć przyjaciół, którzy wierzą w marzenia.